Hej, witam Was bardzo serdecznie. Kochani, dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak z kwadratu, który już jakiś czas temu zamieściłam na kanale Mysz, powstaje taka oto narzutka, narzutka kimono, jak tylko zechcecie sobie ją nazwać. Muszę przyznać, że to jest jeden z moich e, ostatnio bardziej udanych projektów. To jest, wiecie co, taka narzutka, którą chcemy ubrać, kiedy jest naprawdę gorąco, ale na przykład nie chcemy pokazywać aż tak dużo ciała, albo mamy, nie wiem, sukienkę na przykład, która w niektórych miejscach nie do końca sprzyja naszej figurze. I jeżeli ktoś to, komuś to przeszkadza, na przykład, nie wiem, dziewczyny czasami nie chcą pokazywać ramion albo pleców, no to taka narzutka jest idealna, ponieważ mm, ażur jest bardzo duży, ona je wygląda, jakby była zrobiona z gipiury, po prostu z jakiejś takiej bardzo grubej koronki. I taka właśnie jej forma, czyli takie kimono luźne i takie opływające, nadaje i takiego, wiecie, boho trochę klimatu, podkręca trochę nasz outfit tak, żeby on był bardziej interesujący. Tak więc zachęcam Was mocno do tego, abyście taką tunikę zrobili. Przypomnę tylko, że te kwadraty by zostały zrobione z włóczki, która nazywa się Glam. Glam jest to włóczka z autorskiej kolekcji magic loop kropka p l, która jest włóczką wiskozową, z nitką taką błyszczącą. I słuchajcie, ta włóczka dostępna jest w kilku co najmniej kolorach. Mój, mój kolor, ten, który ja wysłał, wybrałam, to jest Biscotto, Biscotto Gold, gdyż ma taką delikatnie złotą nitkę, która nadaje takiego ciepłego odcienia tej e, nici. Natomiast wiem, że em, jest dostępna również Biscotto Silver, która jest równie piękna, natomiast ten brąz jest odrobinę chłodniejszy, taki, wiecie, teraz super modny kolor, em, taki taupe e, z połączenia tej srebrnej, takiej lekko połyskującej nitki tutaj wychodzi. I ten kolor również Wam serdecznie rekomenduję, ponieważ wiem, że Biscotto Gold jest dostępna w ograniczonej ilości. Natomiast em, zwróćcie uwagę też na inne kolory. Tam są takie kolory różne ecru. Jest przepiękna czerń, która ma ze sobą, która jest połączona ze srebrną nitką. To wygląda jak metaliczna nić, wygląda przepięknie. Tak więc zwróćcie koniecznie na to uwagę, bo nić Glam jest naprawdę um, ciekawa, zarówno jeżeli chodzi o skład, jak i o przyjemność przerabiania. Jest idealna na szydełko.
To jeszcze w dodatku jest przystępna cenowo. Tak więc lećcie, w opisie oczywiście dam Wam linki. Ja do robienia tych kwadratów użyłam szydełka trzy i pół milimetra. To też weźcie pod uwagę. Kwadraty są, to są dokładnie te same, które zamieściłam w poprzednim filmie na te, o tym kwadracie i łączyłam je dokładnie w ten sam sposób, w jaki pokazałam to na filmie. Natomiast za chwilę rozrysuję Wam taką mapkę, jak połączyć te kwadraty, aby dały właśnie taki, takie kimono. Tutaj dosyć takim być może ciekawym rozwiązaniem jest to, że dekolt z tyłu ma kształt szpica, tak? Czyli on się w ten sposób rozchodzi, że nie robiłam tutaj z tyłu żadnego miejsca jakby na szyję, tylko po prostu założyłam, że będą się rozchodzić te poły trochę na boki. Z tego względu głównie, że ja wiedziałam, że nie będę jakby nosić tego, tej narzutki jakby tak zapiętej. Natomiast to, co mi jeszcze w tej chwili przyszło do głowy, to zwróćcie uwagę na to, że jeżeli połączycie również te kwadraty z przodu, zostawiając tutaj odpowiednią ilość miejsca, czyli myślę, że to powinny być minimum dwa kwadraty, od, licząc tutaj od tyłu, kiedy one się rozchodzą, to powstanie przepiękna tunika, taka bluzka, jeżeli tutaj cały przód połączycie ze sobą. Tak więc nie wiem, czy to będzie widać, o, ale zobaczcie, jeżeli ona tutaj będzie połączona, to powstanie po prostu narzutka, która nie będzie rozpinana. I powiem Wam tak całkiem szczerze, że bardzo mi się to też podoba. Tak samo mi się to podoba jak ta. Natomiast ja wiem, że dla mnie bardziej użytkową rzeczą jest narzutka, która jest rozpinana, dlatego że ja często lubię mieć coś właśnie na ramionach, lubię mieć coś tutaj e, takiego wiszącego, co nadaje trochę strojowi takiego hipisowskiego wyglądu, bo taki styl lubię. Mm, lubię też takie obszerne, oversize'owe rzeczy, które gdzieś tam właśnie wokół mnie powiewają, dlatego ja taki wybrałam sposób. Natomiast już Wam pokazuję, jaką mapkę um, przyjęłam dla składania tych kwadratów, aby uzyskać dokładnie ten efekt. Nasze kimono nazwałam Glamorous ze względu na to, że nić, z której korzystam, to jest nić Glam. I teraz zobaczcie. Do zrobienia naszego kimona będą potrzebne dwadzieścia dwa kwadraty. Dlaczego? Już tłumaczę. Już tłumaczę, w jaki sposób je łączyłam. Otóż zaczęłam od skonstruowania tyłu. Nasz tył na początek to były cztery kwadraty tutaj w rzędzie jako szerokość kimona i trzy na długość, tak? Czyli taki prostokąt najpierw wykonałam. Następnie wykonałam kolejne cztery kwadraty, które przytwierdziłam tylko tutaj z tyłu na razie.
Ponieważ one będą jakby złożone na pół i będą stanowiły, będą na ramieniu jakby będą złożone na pół, dlatego ja je tutaj o, w ten sposób jako połówki oznaczę. I przyszyłam je tutaj i między sobą, ale nie przyszyłam ich w tym miejscu. Czyli tutaj zostawiam nieszyte. Dlaczego? Tutaj je zszywam. Tutaj zostawiam oczywiście puste, bo tu nie ma do czego przyszyć, natomiast zszywam je, przyszywam je do tyłu w tych miejscach i tutaj po bokach. Dlatego, że zobaczcie, to jest właśnie ten tył. O, widzicie? To są te kwadraty, które są następnie złożone na pół i one stanowią po prostu ramiona. A ten dekolt z tyłu, ten, ten V, wynika z tego po prostu, że gdybym je zszyła, to by był taki, a ja go nie zszyłam, bo chcę, żeby z tyłu po prostu ładnie się to układało w taką fałkę i stanowi to po prostu taki lekki dekolcik z tyłu, żeby ładnie się tutaj z przodu poły ustawiały. I teraz tak. Oczywiście to są te naramienne jakby kwadraty, bo tak jak o tutaj widzicie, mam nadzieję, że to dobrze widać, one są po prostu tutaj na ramieniu jakby złożone na pół. No i teraz słuchajcie, z przodu zazna- jakby wykonujemy dokładnie to samo, czyli ja mam tutaj rozcięcie, czyli tych kwadratów już tutaj następnych żadnych nie łączę ze sobą tutaj w tej linii, nie ma tu połączenia. Tu nie ma połączenia, tu nie ma połączenia. Następnie znowu tutaj przymocowuję te kwadraty, dwa kwadraty z jednej strony, dwa kwadraty z drugiej strony. Nadal ich nie łączę ich tu. Tutaj nie ma połączenia. Tutaj nie ma. Łączę je tu, tu, tu i tu. I tutaj też nie ma połączenia. Następnie kolejne dwa kwadraty. I tutaj już się zmienia o tyle, że o ile tutaj z przodu nie ma połączenia, to tutaj już połączenie jest. Tu połączenie jest. Tu połączenie jest. A tutaj u dołu znowu połączenia nie zrobiłam, bo tak jak widzieliście pewnie na zdjęciach czy na filmiku, ja chciałam mieć tutaj rozcięcia. Czyli znowu, tutaj doczepiam znowu sześć kwadratów, przy czym tak, tutaj jest niepołączone, te dwa, te kwa-, ten kwadrat jest połączony z tyłem, bo już mówimy tutaj o przodzie. Ten kwadrat jest połączony z tyłem. Oczywiście są tutaj połączone między sobą. Nie ma połączenia przez całą tutaj długość przodu i tutaj o, w tych miejscach. Tutaj, ponieważ chciałam mieć rozcięcia po bokach, a tutaj, ponieważ w tych miejscach, czyli tak jakby na długości trzech kwadratów, jeden z przodu, ten naramienny i jeden z tyłu, będą rękawy. Rękawy wykonałam z trzech kwadratów. Jak? Mianowicie dokładnie tak samo, jak są zrobione tutaj, jakby powtarzam ten fragment. Czyli tutaj jest jeden kwadrat złożony na pół naramienny i Dwa kwadraty z, jakby od, z przodu i od tyłu. Tutaj oczywiście otwór rękawa nie zaszywamy. I tutaj jest to samo. Tak, czyli tutaj też nie zaszywamy. A tutaj jest ten rękaw złożony na pół. I słuchajcie, w ten właśnie sposób uzyskałam tą narzutkę. Tak, mam nadzieję, że to jest jasne. Gdzie łączymy, a gdzie nie łączymy. Czekajcie, tu gdzie, nie, tu gdzie łączymy, zrobię takie linie lżejsze. Tu gdzie są połączenia, a tutaj gdzie zostawiamy puste, oczywiście tutaj na początku, prawda, zostawiamy puste, później dołączamy te rękawki. To są takie grubsze te linie, mam nadzieję, że to będzie czytelne i też mój, że mój opis jakby w tym pomoże. Oczywiście możecie połączyć tutaj tył z przodem i nie robić tych rozporków. Możecie również zrobić bluzkę z tego, czyli na przykład e, zostawić tutaj, e, czy, czy jakby zamknąć przód. Przy czym proponuję, żeby to się ładnie układało, żebyście nie zamykali tutaj na tym, na tym jednym kwadraciku, bo dekolcik będzie skromny i nie będzie się to dobrze układać. Tylko tak, z tyłu na tej połówce, a z przodu dopiero tu. Czyli gdzieś tutaj przy końcu albo przy jednej trzeciej tego kwadrata. To zobaczcie, jak Wam tam bardziej będzie pasować, jeżeli chodzi o to, jak to leży na biuście. Natomiast nie, raczej nie róbmy tego dekolciku takiego małego, gdyż nie spodziewam się, żeby to się dobrze układało. Co jeszcze możecie zrobić? Słuchajcie, ja w momencie, kiedy połączyłam te kwadraty, to yy, postanowiłam jakby wykończenie tego przodu, tutaj wokół szyi i te przody, te poły oraz tutaj wykończenie rękawów zostawić takie, jakie jest. Ale jeżeli chcecie, możecie sobie zrobić plisę. Wtedy trzeba po prostu zrobić yy, jakby łańcuszkiem od tutaj na przykład te, tego szczytu do tego szczytu, tam gdzie łączyliśmy, wykonać łańcuszek, wykonać taką jakby linię prostą tutaj na boku i wtedy, tak, tutaj od, od tych e, miejsc, gdzie były te takie niby pikotki do łączenia, e, po prostu zrobić łańcuszek i później e, słupkami obrobić i można sobie zrobić plisę dookoła. Można, nie ma problemu. Podobnie można zrobić u dołu, podobnie można zrobić na rękawach, można zrobić jakiś rodzaj, nie wiem, na przykład przymarszczenia tych rękawów. Także możliwości, jeżeli chodzi tutaj o połączenie tego wszystkiego, czy o wykończenie bardziej, jest dużo. Ja postanowiłam zostawić w takiej formie, bez tych wykończeń, tą koronkę, dlatego że bardzo mi się podoba taki dosyć właśnie surowy efekt tej koronki. Słuchajcie, ja jeżeli chodzi o moje kimono, które jest sporą, sporą pracą, jeżeli chodzi o szydełko, na szydełku trzy i pół milimetra, trzy i pół milimetra szydełko, Um, zużyłam czterysta sześćdziesiąt pięć gramów nici. sześćdziesiąt pięć gramów nici Glam. E, czyli tak naprawdę warto byłoby zaopatrzyć się w dziesięć motków w, nitki Glam, żeby to zrobić. E, natomiast naprawdę e, uważam, że warto. E, warto sięgnąć w tym przypadku tej nici po szydełko, gdyż po prostu ta rzecz jest wyjątkowa. Na koniec bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego filmu. Dajcie mi znać koniecznie, kto zabiera się za robienie tej narzutki, tej lub podobnej. Bardzo Was zachęcam do tego, żeby modyfikować ten projekt, żeby z tego kwadratu powstawały różne rzeczy. Już na socialach widzę, na Instagramie szczególnie, że robicie różne rzeczy z tych kwadratów, na przykład taką krótką koszulkę widziałam, któraś dziewczyna zrobiła, widziałam też obrusy z tych pięknych kwadratów i wiecie co? Chyba sama sobie taki obrus zrobię, po prostu wygląda to kozacko. Ta koronka, która powstaje z tych kwadratów, to jest coś pięknego. Oczywiście trzeba wziąć pod uwagę, że ona jest dosyć taka, wiecie, rzadka, w sensie ma duże te dziury, ale efekt oszałamiający. Więc jestem ciekawa bardzo, co jeszcze z tych kwadratów powstanie. Oznaczajcie mnie koniecznie na swoich socialach, jeżeli coś z tego wzoru robicie i dajcie znać, co myślicie, czego potrzebujecie, jakie kolejne tutoriale powinny pojawić się na kanale Mysz. Będę bardzo wdzięczna za każdą informację od Was i jak zwykle zapraszam do subskrypcji, do lajkowania, komentowania, udostępniania moich filmów, gdyż dzięki temu mogę poświęcić jeszcze więcej czasu na to, aby dla Was tworzyć. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Buziaki!